Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Na początku poproszę was, żebyście zostawili subskrypcję, kliknęli lajka i też dzwoneczek. Tutaj obok mnie leży,
Hello?
który się uparł, że będzie wiedział, co będzie później i nie będzie oglądał filmów.
Nie, uparłam się, że chciałam nagrywać film.
Mam tylko jedną słuchawkę z mikrofonem wbudowaną.
Dobra, ja nie będę słyszała, mnie to nie obchodzi.
Dobrze, teraz mamy historię Kary. Zobaczmy. Patrzcie, jak jest ciemno, normalnie było jasno w tej grze.
Mhm. Bardzo ciemno.
Ech, powiem smutną historię. Rozwaliłem sobie prawego kciuka. Gdyby to był lewy kciuk, to byście nie mieli filmu, bo po prostu... Jakby to ładnie powiedzieć, lewym kciukiem steruję i to mi nie przeszkadza, ale prawym mam tak rozwalony, że jak ruszam kamerą, to bardzo z dużym trudem i gdyby to było od ruchu, jakby to był lewy kciuk, to byście filmu nie mieli.
Ale ten... Na pewno ci odrośnie ten paznokieć.
Konflikt arktyczny przybrał dziś rano nowe oblicze. Według najnowszych doniesień patrolujący region okręt podwodny USS Iowa zniknął z radaru zaraz po tym, jak wynurzył się w celu dokonania
A w sumie ja mogę sobie czytać.
Ech.
ataku. Prezydent Warren natychmiast
Do jak ile jeszcze teraz?
Daleko jeszcze?
zwołała zebranie sztabu.
Za godzinę będziemy na miejscu.
No, to jest po prostu teraz... Kurczę, nie mogę nacisnąć opcji tym prawym kciukiem. Zobaczcie. Mamy tak, Luthor obojętność, Alice sympatia, a nie rodzina, bo w sumie mieliśmy z nią tak, że nas nie chciała. Opinia publiczności, sceptyzm, nienawidzą nas. Fajne, wszystko gra.
Obfite opady śniegu w Detroit będą się utrzymywać całą noc.
To genialnie. Bosko.
No.
Przewidywana temperatura to 5 stopni poniżej zera. Chłodny front pozostanie nad miastem przez najbliższe dni, aż do poniedziałkowego wieczoru.
Ech. Kurczę, szkoda. Ja sobie odpalę timer, żeby film trwał około 28 minut. Jak na ogół robimy, chociaż i tak pewnie wyjdę poza skalę, to nic nowego.
Mhm.
Ci ludzie, z którymi się spotkamy. Skąd się o nich dowiedziałeś?
A jaki kolor ma Kara włosów?
Od androidów złapanych przez Zlatka.
Białe włosy.
Mówiły, że jacyś ludzie pomagają nam przekraczać granice.
A jeśli to kłamstwo? Albo kolejna pułapka?
Wygląda jak staruszka.
Wiem tylko, że one w to wierzyły. Zanim Zlatko ich nie zabił.
Wykryto usterkę. Włączono hamulce awaryjne.
Kiepsko to wygląda.
Świetne siedzenie.
Zostań w środku, Alice.
Jeszcze ten głos jest taki dziwny.
No ale... Nieważne. Czerwony pył.
Co teraz zrobimy?
Bo ja wiem.
O, może się zobaczyć śniegu.
Pójdziemy dalej na piechotę.
Jest na minusie, Alice zamarznie. Musimy znaleźć jakieś schronienie.
Tutaj nie ma się gdzie zatrzymać, Kara.
Tu jest gościu. Zatoka Piracka.
Tam coś jest.
No szybciej. Ech, ten park. Może coś będzie się odzywać, a nie tak.
A w sumie...
Musimy się gdzieś schować. Nie możemy siedzieć na mrozie.
Dobra.
Chyba już dawno tu nikogo nie było.
Trochę to słyszę. W sumie jak siedzę obok ciebie, to trochę słyszę. A co tam było taki znaczka?
Ech, no dobra, chodźmy.
Dobra.
Ech, szukamy miejsca, gdzie mamy się przespać, ale my wiemy gdzie, bo to jest...
To miejsce jest w rozsypce. Ciężko będzie znaleźć tu schronienie.
Nie, tu jest nawet w dobrym stanie. Tutaj ta budyneczek, o. Jest w miarę dobrym stanie, tylko miliard dziur w dachu.
Mhm. I nagle dach właśnie spada.
Nie.
To byłby bardzo w dobrym stanie.
Ech. Już chciałem naciskać Q jak w The Walking Dead, ale zapomniałem, że tutaj Q nie ma, tylko jest X.
Ja to zrobię.
Aha, bo twoja ulubiona zabawa wokół, tak?
Oczywiście. Też tak umiesz?
No i proszę.
Nie.
No w końcu masz tej samej wielkości brzuch co Router, tak samo gruby.
Ej!
O.
To ty jesteś taki.
Bardzo lubiące się rodzeństwo. Dobra.
Nic lepszego raczej nie znajdziemy.
Szybko zróbmy tą misję, bo szczerze jej nie lubię.
Spróbujmy się rozgościć.
Zajmę się ogniskiem.
A czemu?
Nie wiem, tak nie przypadam za historią Kary. Za tą misją.
Ja lubię historię Kary, ale ta misja?
Będzie to samo, jak znając życie.
Kurczę, nie mogę tego wziąć, bo robię to tym rozwalonym kciukiem i trudno jest mi coś brać, bo mnie kciuk po prostu boli.
Mogę jak coś, to ja kliknąć gdzieś.
Gośka, ty umiesz tym ruszać w dobry sposób?
No.
No to właśnie.
Dziękuję.
A poza tym ja muszę trząść padem, żeby coś zawsze wziąć. Tak jak teraz to prześcieradło.
No.
Ech.
Rozpalę je tutaj. Dzięki temu nas nie zadymi.
Ale to miejsce wygląda creepy zawsze.
Wtedy było mniej creepy, bo mieliśmy lepszy...
No.
Mamy teraz naturalne światło, czyli tak jak w prawdziwym życiu, a wtedy mieliśmy troszeczkę jaśniejsze.
Alice?
To nie było aż takie creepy, a teraz
Mieliśmy wtedy światło jaśniejsze o 30 jednostek. Czyli mieliśmy światło 0,30, a to jest światło 0,0. Czyli takie jak w prawdziwym życiu. Sprawdź broń. Nasz pistolet?
najlepszy kolega.
Nie wiem, ja już nim zabiłem z 4 osoby. Żartuję. Nie tym. Nożem zabiłem z parę, no w sumie.
Ale Karol?
Nie, karą to tylko coś. Nie zdradzę ci, bo jeszcze drugi odcinek nie wleciał, a my już to nagrywamy.
A ja czekam na niego już od 2 dni.
Co poradzę, montowanie mi tyle zajmuje.
No, prawie można powiedzieć, że 2 dni zajmuje jeden odcinek zmontowany.
Myślisz, że kiedyś będziemy jak oni?
Jak przekroczymy granicę, zaczniemy od nowa. Ty pójdziesz do szkoły, a ja może do pracy.
Tobie i mi. Dobry żart. Ja nagrywam, ja montuję.
No, ale ja też chcę nagrywać.
Będziemy jak oni.
Okej, to Simsy w końcu może powrócą, co
A
Przeciętni ludzie.
nie?
no, może dzisiaj. Albo za 50 lat.
Dopóki jesteśmy razem.
Ej, powiedzieć ciekawostkę? Jak oni to oglądają, to już czwarty sezon The Walking Dead się rozpoczął od dawna, albo trwa, albo już się rozpoczyna.
Rozpoczął się.
I Simsy już od dawna trwają. Ty po prostu my jesteśmy jakby cofnięci w czasie, wiesz?
Nic innego się nie liczy.
Aha.
Oni widzą to po prostu 2-3 tygodnie później. Po zmontowaniu.
A no fajnie.
Chodź. Powinna się położyć.
Wiesz, to jest 8 czy 9 odcinek. A tylko jeszcze nawet drugi nie wleciał.
Tylko że będzie trzeba nagrać i powiedzieć wszystko od nowa. Bo gdy raz nagrywaliśmy, to nie zmontowało, to po prostu nie nagrało nam się.
W czym?
No, jak nagrywaliśmy Simsy wtedy.
No, to się dowiedzą.
Odpocznij. Przed nami bardzo długi dzień.
Przed nami bardzo krótki dzień.
Opowiesz mi bajkę, Kara?
Nie.
W swojej pamięci mam 9000 bajek na dobranoc.
A ja w książce mam 9200.
Znajdzie się coś dla ciebie.
Lepszy jestem. To będzie o...
Jednorożce.
To będzie bajka o jednorożcu, który...
Jednorożec
Nie, nie chcę takiej bajki.
puścił bąka.
Nie, nie.
Wymyśl coś dla mnie.
Okej.
To będzie opowieść o pewnej dziewczynce, która była nieszczęśliwa.
Nieszczęśliwa. Będziemy naklikać byle co, żeby ta historia była smutna.
Marzyła, żeby być taka jak wszystkie dziewczynki, ale
Czemu? Inna.
była inna. Bardzo ją to martwiło. Wtedy spotkała robota, który miał słuchać poleceń swojego pana. Ale w końcu poczuł, że powinien się przeciwstawić.
I się przeciwstawił i zabił jej ojca i ją ukradł z domu.
Więc sobie postanowili, że uciekną razem,
Tak.
No.
żeby uciec przed mrokiem, który nawiedził tamten dom. Po drodze napotkali wiele różnych niebezpieczeństw,
Spotkali gnoma.
ale tak bardzo pragnęli być wolni, że pokonali je wszystkie.
A ten gnom miał na imię Tot.
Na swojej drodze spotkali
Nie. Ja chciałem powiedzieć gnoma.
innego robota, który opuścił pana, żeby ich chronić.
Jak kończy się ta bajka?
Zdechli.
To my napiszemy koniec tej opowieści, Alice. Teraz pora spać. Jutro czeka nas wyczerpujący dzień.
O, Alicja tu.
Ostatnio to było, no dobra, parę odcinków temu.
Przyjdziesz powiedzieć mi dobranoc jutro?
Po tym jak okradliśmy sklep i weszliśmy do domu Ralfa, to stało się coś takiego, że nie wiem, Alice nas znienawidziła za kradzież ciastek i misia i wszystkiego, co się dało ukraść ze sklepu.
Tak. Tak, oczywiście.
A i pieniędzy też, mimo że ich nie użyliśmy.
No, w takim razie to lubiała, tak?
Dobranoc, Alice.
Nie, też się obraziła, ale nie aż tak.
Słodkich snów.
Dobra, siadamy tu. Porozmawiamy na Zimzącz.
To słodkie dziecko.
I...
Ech.
Tak.
Sorki. I taki szwandak pojawił się za oknem.
Jest bardzo dzielna.
1 700 000.
Masz jakiekolwiek wspomnienia z przeszłości? Sprzed zlatki?
Nie. Mój model stworzono do przenoszenia ładunków. Mogłem pracować w dokach albo w fabryce. To, kim byłem, nie ma znaczenia. To nie byłem ja.
Śnieg. Pluny.
Wiesz, co zrobisz, jak już dotrzemy do Kanady?
Właśnie MD RA9 RK9.
Jakoś nie myślałem o tym. Nigdy nie byłem wolny. Wolny.
Ty.
Lubię to słowo.
Odkryłeś Amerykę.
Ale jeszcze nie wiem, co ono znaczy.
Thank you.
Kara, czy ty nigdy nie zauważyłaś, że Alice jest inna?
Nie.
Co?
Co masz na myśli?
Szybko broń i zastrzelimy, jak w The Walking Dead. Cel pal, cel pal.
O, The Walking Dead.
Nie, Gosia, to nie jest The Walking Dead, bo wybijają szyby. W The Walking Dead nie umieją. To jest The Last of Us. Cel pal, teraz jeszcze tylko... Gdzie moja broń?
Ale szwendacze. Ale ubiór jak szwendaczy. Znowu broń.
Ech, ja lubię broń. Cel pal.
No, super.
Stać! Jeden krok dalej i strzelam!
No myślałem, że w nich strzelisz.
Nie bójcie się. Nie skrzywdzimy was.
Ale mają ubiór jak The Walking Dead.
Jesteśmy jak wy.
Ja już myślałem, że ich zabiję.
My jesteśmy Jerry.
Tak szczęśliwy byłem.
Pracowaliśmy tu przed zamknięciem parku.
Ostatnim razem też.
Nie chcieliśmy was wystraszyć, ale czasem ludzie przychodzą nas bić, więc sprawdzamy, kto tu jest. Co tutaj robicie?
Ale ja chcę tylko...
Szukaliśmy tylko schronienia na noc.
Cicho bądź.
Jutro stąd pójdziemy.
Dziewczynka.
Nie przeszkadzaj im gadać.
Od dawna żadnej nie spotkaliśmy.
Tylko ja mogę.
Dzieci uwielbiały się z nami bawić.
Nie, ja też mogę.
Ty nie umiesz.
Możesz zamykać moje oczy.
Jest smutna.
Ty nie patrzysz, ty podglądasz, będziesz wiedziała, co będzie w odcinku.
Te ostatnie dni były dla nas trudne.
Możemy jej coś pokazać. Coś fajnego. Spodoba jej się. Chce zobaczyć?
Ona chyba raczej...
Nie, nie chcę.
To niech idzie z nami.
Ja wiem, co to jest. Co będzie.
Alice, nie wiem, czy to najlepszy pomysł.
Chodźmy, wrzucimy cię do jakiegoś starego wuceta, a sami pójdziemy napić się na drinka i
Chyba nie masz większego wyboru.
No chodź, Kara!
postrzelać w kaczki.
To jeszcze na kebaba, wiesz?
Nie, postrzelać w kaczki. Gdzie moja broń?
Twój BFF został. Twój przyjaciel. O, możesz rysować w śniegu?
Ech, to tak.
Zapraszamy.
Nie przeszkadzaj, rysuję. Moje ślady znikają, nie narysuję. Rysowałem takie piękne dwie kulki z herbatką.
Mhm.
Włącz.
<coughs>
Dziwi mnie, że w tym jest prąd.
Mała może wchodzić na pokład. Nasza karuzela zaraz ruszy!
Ej, właśnie dobre pytanie zadał.
Nasza karuzela ma prąd! Jesteśmy szczęśliwi!
A mogłeś wybrać inne miejsce niż ten konik?
Nie da się. Jest tylko ten konik.
Mm.
Puściłem. No nie, ja... Ej, to jest dobre, ja nie przestałem naciskać X, a ona ją nie puściła, tylko dalej podnosiła.
Ej, tamten android ruszał się jakby nie powiem co, ale jakby wziął wódkę i ten.
Jakby padaczki dostał.
<laughs> Tak.
Patrzcie na tłum tych androidów, niektóre po prostu się ruszają, jakby padaczki dostały.
Aha.
Niektóre te Jerry.
Pierwszy raz widzę, żeby się uśmiechała.
Tam stoi bez ręki za karą.
Ostatnio nie miała wielu powodów do radości.
O, to był ten. Ej, kto stracił kiedyś rękę w The Walking Dead? Zapomniałem.
O, widzisz, tam padaczki dostaje. Się kręci. O, widzisz, tam taki jeden się kręcił w tle. Widzisz, jakby się kręcą. Tak na boki padaczki dostali.
A jeden wygląda jak ten. Jak on się nazywał?
Jak Lee z pierwszego sezonu The Walking Dead.
Tak.
W sumie nic nowego nie zrobiliśmy. Dobra, kolejna. Szybciej, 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 szybciej. Czas nam się kończy i lecimy jak najszybciej, dlatego w 20 minut robię 8 misji.
Mhm. Hank.
Antypatia, zobacz jak Hank nas nienawidzi.
Ej, faktycznie.
Antypatia, bo to dlatego, że zabiłem w sumie dwa androidy, prawie zdechł, bo go nie podniosłem, tylko z budynku zleciał. Prawie zleciał, niestety się wdrapał.
A, to ciebie nienawidzi.
No. Ech, no dobra, chodźmy do Sranka i będziemy go denerwować.
Jeśli by cię zabił? A w sumie...
Właśnie w tej misji o to chodzi. Albo cię zabiję, jak będziesz miły, albo ciebie... Jak będziesz miły, zabiję. Ja zrobię wszystko, żeby mnie zabił w końcu.
No ale Connora można zabijać w nieskończoność, tak?
Niezły widok, co?
No tak, ale on wtedy traci jakby tą niestabilność programu wtedy traci.
Często tu przychodziłem,
Jest coraz mniejsza, czyli coraz mniejsza szansa, żeby zostać defektem.
zanim...
Spoko, ale ty i tak później chyba zostaniesz maszyną.
Nie.
Powinien pan przestać pić.
Przestań.
To bardzo źle wpływa na pańskie zdrowie.
Na pańskie ruskie zdrowe.
I o to chodzi.
Ciekawe, czy później się zaprzyjaźnią.
Już nie, nie ma mowy. No chyba, żebym trochę zmienił parę rzeczy, ale nie chcę, bo wiem ciekawostkę i nie chcę, żeby Hank mnie zabił. Nie no, dobra. Zanim... Powrót.
Późno już. Proszę iść do domu.
Nie czuję zmęczenia.
No ja nie czuję, ty czujesz.
Ty pewnie też nie.
Nie czynimy żadnych postępów w śledztwie. Defektów nic ze sobą nie łączy. To zupełnie różne modele, wyprodukowane w różnych miejscach i różnym czasie.
Musi być wspólny mianownik.
Marnownik.
RK9.
Szok.
No weź.
Wiemy, że defekty przeżyły szok emocjonalny. Silną traumę, tudzież czuły się pokrzywdzone.
Te dziewczyny z klubu Eden z pewnością miały prawo czuć się pokrzywdzone.
Coś panu zaprząta głowę, poruczniku.
Słuchawek możesz mi nie zgniatać?
Czy ma to związek z wydarzeniami w klubie Eden?
Te dwie dziewczyny, one tylko chciały być razem. One chyba się kochały.
No niestety chciałem się zabić, ale niestety nie udało się, one zdechły.
Ich oprogramowanie nie zawiera uczuć takich jak miłość czy pożądanie.
Oschle.
To maszyny.
Jeszcze w dół z Hankiem.
A jak jest z tobą, Connor? Wyglądasz jak człowiek, gadasz jak człowiek, ale czym jesteś naprawdę?
Agresja.
Jestem maszyną, zaprojektowaną w konkretnym celu. Wiem, po co istnieję i kto mnie stworzył. Mam powód, by żyć.
Stworzyło mnie Cyberlife, żebym skoczył z mostu.
I chyba właśnie to nas różni, poruczniku.
O, wrogość!
Czułeś cokolwiek, kiedy zastrzeliłeś te dziewczyny? Skurwysynu. Czy to było jak zamykanie aplikacji?
Zrobiłem to, do czego mnie zaprogramowano. Nie miałem żadnych wątpliwości, jeśli pan o to pyta.
Chyba cię zabiję. No.
A czy boisz się umrzeć, Connor?
Żałowałbym, gdyby moje funkcje zostały przerwane, zanim zdołam dokończyć śledztwo.
No i super.
To zrób to.
Co się stanie, jak pociągnę za spust? Hmm? Nicość? Otchłań? Androidzie niebo?
Sprowokuj.
Obaj wiemy, że mnie pan nie zastrzeli.
Oj, Boże.
Próbuje mnie pan sprowokować. Obawiam się, że pana rozczaruję.
Myślisz, że jesteś taki kurwa sprytny. Zawsze o krok przed wszystkimi, tak? No to powiedz, mądralo. Skąd wiem, że nie jesteś defektem?
Regularnie się diagnozuję. Wiem, czym jestem, a czym nie.
Wrogość, odblokowano ścieżkę.
No i super.
Connor wróci tak czy siak, a gość tak trafi, jak wróci.
Mhm.
Wrogość mam z Hankiem.
Co?
No, dobra, kolejna. O, a ja to chyba znam. Bla, bla. Dobra.
O, Markus.
Co to Arkus? Nie znam Arkusa.
Arbuz, wiesz?
Arbuza? Poproszę. Nie patrz się na mnie. O, androidy i ludki.
Ludziowe. Ludzie.
O, rewolucja techniczna w wieży Stratford. No patrz, jeszcze na mnie patrzy śmieć, no.
Niebezpieczeństwo.
No, przyjaźń. Josh obojętność? O, czapkę ubrał, ty go widzisz?
Nie możemy już tak dłużej milczeć. Czas, by ludzie wysłuchali naszych racji.
Josh ma czapkę.
Aha.
Wiesz, że nigdy nas nie wysłuchają.
Stać go było, żeby kupić sobie czapkę.
Jak się ujawnimy, zrobi się gorąco.
Jeśli chcemy wolności, musimy mieć odwagę po nią sięgnąć. To jedyny sposób.
<clears throat>
Co chcesz zrobić?
Kanał 16 nadają z wieży Stratford. Na najwyższym piętrze jest reżyserka. To właśnie nasz cel.
Ale dlaczego ludzie mają ruchome schody, a androidy mają normalne?
Bo ich nie stać.
Wieża Stratford.
Zaplanujemy tę operację w najmniejszych szczegółach. Nic nie może być dziełem przypadku.
No tak, przez przypadek ciebie wpuścili. Przez przypadek udało ci się odgonić strażniczkę. Przez przypadek odgoniłeś innych strażników. O tak przypadkowo, tak jak ją przez przypadek odgonisz. Gdybyś nie miał tej opcji skanowania, to by się nie odgonił.
A takie pytanie. Czy North, czy nie North, tylko czy Chloe wróciła?
A ja nie powiem. Elizabeth Wilson. Okej, teraz ja poproszę tak. Jak my to zrobiliśmy?
Na pozytywne? Czy agresywne?
Udawaj parkingowego, dobra.
Elizabeth Wilson, słucham.
Witam.
Ale fajny ma garnitur.
Dzwonię ze straży pożarnej w Detroit. Michigan Street 4685.
Garniak pierwsza klasa.
Tak.
A więc tak, doszło do pożaru w pani budynku. Proszę przyjechać.
O Boże, okej, już tam jadę. Dzień dobry.
Cześć.
Czym mogę służyć?
Dzień dobry, nie mogę słyszeć.
Mam spotkanie z panem Petersonem.
Ma pan jakiś dokument?
Nie.
Tak, oczywiście.
Oto kawałek papieru pomalowany starą farbą.
Musisz mi pomóc.
Widzisz, kawałkiem papieru każdego dasz radę przekupić, pamiętaj.
Co on zrobił?
Przyciągnął ją na swoją stronę.
Dokument jest w porządku.
Kawałek papieru jest w porządku.
Windy znajdują się tuż za bramkami.
Ty to rozumiesz?
Dzięki.
On wszedł na kawałek jakiegoś porysowanego przez małego dzieciaka w twoim wieku papieru, no.
<laughs>
Proszę windę. To nie jest takie nowoczesne, to jest to, co teraz się dzieje.
No właśnie.
A skąd ty możesz wiedzieć? Gdybym nie powiedział, byś tego nie zauważył.
Nie. Ale winda jest nowoczesna.
Też taką mamy. Naciskam dwa guziki i jadę na te piętra, naprawdę. Albo w klatkach schodowych naciskam guziki też. Dobra, jak ten plan jest? My jesteśmy tu. Ta kropka, żółta kropka. To musimy iść chyba tędy. Kogo chcesz, dziewczyno, ja wiem.
Dana.
Paszdana.
O, Andrzej.
No patrz! Mój brat!
To używaj go jako chonika.
Widzisz? I stawia chomiku. Czas się skończył na misję.
Ale fajny ma garniak.
Film będzie trochę dłuższy, bo musimy całą misję zrobić. O jakieś 20 minut. No dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO, ze mną był...
Glow.
Żartuję. No dobrze, na razie, no i cześć.
No i cześć.
Ej, ja miałem to powiedzieć.